Witam Państwa w tym miejscu. Nazywam się Damian Zawada, jestem adiunktem tutaj na naszym zamku i opowiem Państwu tutaj o tej części, która, jak Państwo widzą, jeszcze cały czas jest tutaj w remoncie i konserwacji, a jest to taka istotna część, jeśli chodzi o nasz projekt. Przede wszystkim mogą Państwo tutaj zobaczyć sobie już częściowo zabudowane relikty architektury średniowiecznej, która została tutaj odkryta właśnie podczas tych remontów, czyli podczas tego trzeciego etapu naszego projektu. Funkcja tych murków i fundamentów tutaj widocznych nie do końca jest ustalona, ale przypuszcza się, że były to konstrukcje związane z wejściem bramnym do zamku. Gdy znajdujemy się w części międzymurza zachodniego, w czasach średniowiecza i w czasach późniejszych ta droga prowadząca wzdłuż elewacji zachodniej zamku była bardzo istotna, gdyż tą drogą dostarczano do zamku różnego rodzaju towary, produkty. Tu przyjeżdżali również ludzie z miasta do naszego tutaj właśnie, do naszej tutaj rezydencji. Więc ten trakt taki właśnie przewozowy, ta główna droga dojazdowa do zamku zapewne musiała być w jakiś sposób kontrolowana i te konstrukcje, które tutaj Państwo zobaczą, czyli przede wszystkim te fundamenty kamienne, elementy tutaj również konstrukcji murowanej, zapewne one spełniały funkcję kontroli tych osób, które wjeżdżały tutaj do naszego zamku. Obecnie adaptujemy tą część, tę konstrukcję na nasze takie pomieszczenie, gdzie będziemy utylizować śmieci. Staramy się, żeby to za bardzo się tutaj nie odróżniało od tej konstrukcji architektonicznej. Istotne udało nam się przede wszystkim jednak to, że te pozostałości architektury gotyckiej, odkryte, jak mówię, niedawno, cały czas są widoczne i w przyszłości będzie można je sobie tutaj właśnie zobaczyć.